To jednak jest długa rozłąka, ja nie zrobi, że nie. Zapomniałam, poszłam. Ostatnio zaczynałam tak samo, mówiąc, że to jest mój ulubiony kubek, że idealny rozmiar do kawy, do herbaty, ale film musiał zniknąć i już się nie pojawi, już nie będę tutaj wnikała, o co chodziło. Ci, co wiedzą, to wiedzą, no niestety siła wyższa. Okej. Napar z forsycji. Cała filiżanka wyszła. To co, bierzemy się do śniadania?
Tak.
Zrobię sobie na śniadanie, mam taką ochotę, ja nie wiem kiedy, jak dzieckiem byłam chyba jadłam, bo w Stanach nie pamiętam, żebym sobie to robiła. Jajka na śmietanie. Czyli smak dzieciństwa. Po prostu. Mam śmietanę, jajka i tylko nie wiem, co się do tego dawało, już nie pamiętam. Chyba tylko to. Może mleko? Nie. To ma taki specyficzny zapach i jak byłam mała, to nie lubiłam tego, śmierdziało mi to, a teraz mi pachnie. Tylko jak moja babcia robiła, to moja babcia robiła, że było to takie rzadkie. Moje jest gęste. Może za mało śmietany dałam. Podniosłeś mi ciśnienie.
Czym? No bo ja nie znoszę, jak ludzie są tacy niezdecydowani.
Ogólnie.
Pytam się mojego na przykład pomocnika, o której chcesz zacząć? Ja nic nie chcę. Jak myślisz, co powinniśmy tutaj zrobić? Ja nic nie wiem. I ty tak samo robisz.
No wiem, bo ja nie wiem, czy chcę, czy nie chcę.
Ale to jest decyzja, która <clears throat> będzie miała wpływ na ciebie. Tak samo jak te decyzje mają wpływ na niego i tak samo się zachowuje.
Dobra.
A później ma pretensje, jak podejmuje jakiekolwiek decyzje.
Zastanowię się, czy to dodam. <laughs> Żartuję. Dobra, okej, bo chodzi o to, że z tym telefonem, ale to później. Zastanowię się jeszcze przez drogę, mam czasu, bo jedziemy do Walmartu. Ja albo kupię nowy telefon dzisiaj, albo nie kupię, albo poczekam do września i to jest wszystko możliwe i realne. Mam na to jeszcze godzinę czasu, żeby się zastanowić i przemyślę za i przeciw. Jurek, nie wywracaj mi tu oczami, ja wszystko widzę. To, że inni nie widzą, to nie znaczy, że żona tego nie widzi. Tego.
Nie widzą, ale ręce mi się bardziej telepią, a więc zrozumieją.
Dobra, jedziemy do...
Ciśnienie musisz mi zmierzyć.
<laughs> No zaraz ty mi zmierzysz. Jedziemy do Walmartu, bo tak, Emilka chce takie Hugalumps. Była u niej wróżka zębuszka i dostała kilka dolarów. I teraz są takie tutaj na topie przytulanki dla dzieci. One są takie świetne, bo one są wypełnione czymś, że tak się je przytulnie przytula. Przytulnie przytula, nie?
Tak.
Fajne. I ona chce sobie je tam kupić, a też jedziemy po to, bo ja chcę sobie kupić nowy nie, <laughs> może szybko, nie szybkowar, tylko wolnowar, to się chyba nazywa crockpot w każdym razie, taki slow cooker, bo miałam kiedyś jeden i później on mi się zepsuł, a to się przydaje, bo tak, zacznijmy od tego, że tutaj mam kawałek łopatki, nie łopatki, tylko karkówki z kością i chciałabym zrobić ją w tym wolnowarze jako szarpaną taką wieprzowinę z sosem barbecue na kanapki.
Telefon.
Ja wiem, że to jest duży kawałek, ale ja zrobię duży i później można sobie zamrozić i na przykład na kanapki. Dzisiaj pewnie bułki upiekę i zrobimy sobie taką full wypas kolację. I musimy jeszcze kupić, wiecie co? Kosz na odpadki.
Tak, i reklamówki, czy tam torby na to.
No. W końcu segregujemy w Nowym Jorku, segregujemy, a można o tym opowiedzieć. Bo w różnych stanach jest różnie i w Nowym Jorku zbierają śmieci 2 razy w ciągu tygodnia. Na przykład w naszej dzielnicy jest to wtorek i piątek i we wtorek biorą śmieci zwykłe i plastiki, tak? Plastiki i papier, tak? A ja nie wiem.
Wszystkie.
Wszystkie biorą, a w piątek biorą tylko zwykłe śmieci. A teraz musimy segregować odpadki, czyli ten całe organiczne jedzenie do osobnego kosza i one będą brane tylko raz w tygodniu, więc jak przyjdzie lato, to będzie śmierdzieć. Ale się rozlało. Wczoraj włączałam klimatyzację, bo było tak duszno w domu. Dzisiaj rano włączaliśmy ogrzewanie, a na męża trzeba czekać. Puste siedzenie. Jak zwykle. Idziemy i gadamy oczywiście temat Polski, jak zwykle u nas na czasie i mówimy, że kurczę, jak już teraz zleci do wakacji 2 miesiące, no i lecimy z Emilią. No właśnie, Emilia mówi, że 2 miesiące i lecimy.
2,5 miesiąca.
No 2,5 miesiąca i koniec, bye Ameryka.
No.
<laughs> Ja nie mogę po prostu.
Ale wam fajnie.
Wiem, ale że to tak szybko mija. Teraz, no nie wiem.
No dobra, bo Małgorzata tak negatywnie to trochę widzi z różnych, można powiedzieć, drobnych, ale osobistych powodów.
No.
Już nie będziemy w to wchodzić.
Mhm.
Dziecko natomiast będzie w niebo wzięte, bo oczywiście Emilia tam jest jak w raju, nie?
Tak. No, wiem o tym.
A Małgorzato, jakbyś się myślisz, że byłoby ci łatwiej, jeżeli ja bym był z wami przez te wakacje?
No pewnie, że tak. A co chcesz? <laughs> No pewnie, żeby było łatwiej. Nie, no bo to jednak jest długa rozłąka. Ja bardzo lubię tam być, ale ja znam siebie i ja wiem, wiesz zresztą jak ze mną jest, że ja polecę.
Tak.
Ile? Tydzień czasu? Ja już jestem gotowa wracać z powrotem.
No już nieraz było tak, że po 3-4 dniach Małgorzata pisała, że tęskni, że już chce do Nowego Jorku, że już by do Targetu pojechała na przykład, że wiesz, marzy myśli o tym, co mogłaby mieć tutaj.
Mhm. No. No.
I niestety to ją gubi i wtedy bardziej przeżywa, zamiast na przykład cieszyć się chwilą.
Mhm. Cieszyć się chwilą, no.
Tak, bo tak jak mówiłaś, masz fajne plany, że nie wiem, dziadków chciałabyś wziąć do kina albo do Łańcuta, czy pozwiedzać różne inne, do Zamościa na przykład, piękne miasto.
Także... Mhm. No do Zamościa to i tak muszę jechać, bo paszport muszę mój polski odnowić.
No okej, ale wiesz, ale ty myśl o tym, co możesz robić w Polsce, gdy tam będziesz, aniżeli myśleć, jak bardzo ci źle i jak bardzo byś chciała wrócić.
Wiem. <laughs> Ale pewnie też tak macie, jak ja, że to jest normalne, nie?
Tak, tak,
W ogóle wiadomo, że się człowiek cieszy, że jest tam i w ogóle no i chce wrócić, ale takie jest rozdarcie w ogóle pomiędzy tam i tutaj.
tak, tak.
I to jest normalne, naturalne.
No bo człowiek, tak, bo człowiek zawsze patrzy i twierdzi, że trawa jest bardziej zielona po drugiej stronie płotu, a rzeczywistość jest taka, że nie do końca są plusy i są minusy, jak z wszystkim, no niestety.
Mhm.
Takie wyważanie tego, nie?
No tymczasem już jesteśmy chyba prawie pod Walmartem, co?
Tak, jeszcze z 3 minuty.
Wiecie co?
Nie, nie jedziemy do Targetu.
<laughs> Te amerykańskie ciężarówki mi się strasznie podobają.
Pięknie.
Nawet nie strasznie, tylko bardzo. Tylko że akurat nie ten przód, bo to jest taki typowy, normalny przód.
To jest z innej firmy. Nie, to jest ta sama firma, inny model.
Aha, bo ja uwielbiam, może jak będziemy jechać, to gdzieś mignie takie, które mają takie kwadratowe przody.
Tak.
O rety, moim marzeniem, które mam nadzieję, że jeszcze osiągnę tutaj, zanim wrócimy, jest to, żeby się przejechać taką ciężarówką. Wiesz?
No to...
Jako kierowca. <laughs> Chociaż po parkingu. Ale żeby do niej zasiąść.
Biegówki tamte są.
Biegówki? O, no to super.
Masz taką wysoką wajchę i sobie tylko półbiegi zmieniasz, jak masz coś ciężkiego.
Okej. My tutaj... O, nie, to nie jest to. My tutaj też cały czas mieliśmy biegówki.
Nie, to Freightliner.
W ogóle w Stanach jest bardzo ciężko dostać biegówkę, ale myśmy mieli Camaro dwa razy, była biegówka. Mieliśmy też jeszcze pierwszy Jurek miał Volkswagen, też była biegówka. Później Jurek miał Kia Forte GT czy coś, też biegówka.
Też była biegówka.
I dopiero później ja się zdecydowałam na automat.
Ogólnie we dwoje mieliśmy dwa samochody, bo były dwa nam potrzebne.
Mhm.
Mamy teraz jeden. Doszliśmy do wniosku, że jeden nam wystarczy.
Tak.
I oczywiście, że Małgorzata dużo więcej jeździ ode mnie, to stwierdziliśmy, że już niech ma taki, jaki sobie zażycza, więc niestety męczę się automatem.
A ja lubię automat. Ja tak bardzo nie chciałam przesiąść się do automata, bo ogólnie no nie chciałam, ale jak się teraz nauczyłam i przyzwyczaiłam, to ubóstwiam, uwielbiam wręcz.
Nasz kolega mówił ci to, że jak wsiądziesz w automat, to już nigdy nie będziesz chciała do biegówki.
Mhm. Nie będę chciała do biegówki. To jest prawda. Tutaj jakaś stoi ciężarówka.
A ja na przykład bardzo tęsknię za biegówką i chciałbym biegówkami.
Mhm.
Jeździć całe życie.
No i tu mamy Walmart, pokażę wam tak na długość, jaki on jest.
Bardzo.
Bardzo duży. No tutaj o się zaczyna ten budyneczek i aż tam się ciągnie. Przykładowe ceny telewizorów $800 to jest LG i to jest 86 cali. Tutaj 214 jakiś Vizio 50 cali, 350 też jakiś Vizio 65 cali. Ogólnie elektronika u nas jest bardzo, bardzo tania. Sklep jak sklep, tyle że wszystkiego dużo. No i ogólnie, no nie wiem, ceny wydają mi się tutaj, że jest taniej. Pół godziny w tym sklepie, ja już jestem chora. Uwielbiałam ją z reklam zawsze z świątecznych w Polsce, Coca-Cola. O. <laughs> A ja sobie kupiłam crockpot. Taki slow cooker i ostatecznie kupiłam go w Targecie, bo w Walmarcie no nie dało rady niestety, ale zajechaliśmy do Targetu, był po drodze. Jerzy z wielką przyjemnością swoją żonę tam podrzucił.
Tak.
Wyciągamy. Pomóż mi.
Niczego tak bardzo nie chcę robić w życiu, jak jeździć do Targetu i czekać na ciebie.
Dajcie znać, czy korzystacie. Ja kiedyś korzystałam.
A ja sobie stringi kupiłem.
Stringi sobie kupiłeś? Wow, w końcu. Tutaj mam duży kawałek karkówki z kością. Ta może się wydaje, że jest super duża, ale dużo też zajmuje kość. No i będziemy też to mieli na kilka dni do Jurka do pracy będę robiła. I to będzie szarpana wieprzowina. I znalazłam taki fajny przepis, gdzie gotuje się to w Coca-Coli. Nic zdrowego, ale spróbujemy. Zaleję to Coca-Colą. Dorzucam czosnek. Jak do wszystkiego. Ziele angielskie. Ale zapach. <laughs> I liść laurowy.
To wszystko z przypraw?
Tak, tyle.
To może dolej więcej tej Coca-Coli, żeby...
Żeby zakryło?
Tak.
Okej, to dobra, to doleję. Bo chodzi o to, że później, jak to się już w tym udusi, to ja to wyciągnę i wtedy będę robiła sos taki barbecue słodki do tego i szarpała to mięso, także ono się będzie w tym...
Daj jeszcze jedno.
Myślisz?
No, na co ci szkodzi? Co, będzie bardziej Coca-Colowe?
Nie wiem. Okej. A nie wybuchnie mi to, nie eksploduje? Chodzi o to, że jeżeli są, Jurek, bąbelki, rozumiesz, to czy nic to nie zrobi, że nie psz.
Nie.
Na pewno?
Nie wiem, nie.
Ja też nie wiem.
Dobra.
To musi być całkiem zakryte, nie może być taka szczelina na powietrze, żeby schodziło stąd?
A bo to chodzi o to, że jak jest zakryte, no to wiesz, to nie ma powietrza i to się szybciej robi. Jest ciepło, zostaje po prostu w środku.
Okej, to zobaczymy. Damy wam znać, jak coś pójdzie nie tak i powiemy wam, co poszło nie tak.
Zobaczymy. Nastawiam na razie na 6 godzin na tą wysoką temperaturę, bo możemy tutaj zrobić 4 godziny, 6 godzin, 8 i 10, ale no, ale nie.
Tak, i wychodzimy z domu.
<laughs> Ja to kiedyś miałam i tak naprawdę ja to wychodziłam do pracy, zostawiałam sobie w to na przykład ziemniaki, różne jakieś tam chili.
Ale pełne Coca-Coli?
Nie, Coca-Coli nie, ale różne potrawy w tym robiłam i zostawiałam i szłam do pracy na cały dzień, wracałam i faktycznie było ciepłe jedzenie. Nic mi się nie stało, bo ogólnie co się z tym może stać? No nic, chyba że powiedziałam, że może jakieś zwarcie elektryczne albo teraz wybuch Coca-Coli <laughs> gazowanej.
Ja ci pokażę ci, które możemy kolektować.
Kolekcjonować.
Wszystkie o te. Ja mam to, to, to i to.
Mhm. Tak. Tak.
I ja bardzo chcę Luna i Maeve.
One mają imiona. A, okej, ty masz Sydney, masz Ollie, masz Hazel i jeszcze tutaj jakiś miałaś. I kaczkę, Bailey.
I ja bardzo chciałam Luna i to.
Okej, to pokaż te, jakie one są fajne. One są świetne w ogóle.
Pierwsze mamy pug.
Pierwsze. Mhm, czyli piesek to jest.
I zobaczymy on. O, Ollie.
Ollie, bo one są takie ciężkie tutaj, mają coś...
I next. O, mamy to.
Takie ziarenka.
Ja nie wiem jej imię.
To jest Sydney.
Sydney.
Okej.
To jest Bailey.
<laughs> Fajne, one są super. Bailey, no, świetnie się je przytula.
I to jest Hazel.
Hazel. Hazel. Okej.
I to jest actually mama, bo ona ma
Różową sukienkę?
tak.
<laughs> Dziękuję. Co to robisz? Co? Zrobię teraz bułki maślane. Przepis jest na szorcie, ale tutaj też Wam pokażę, jeżeli ktoś jest nowy. Są przepyszne maślane, z nich wychodzi taka dosyć spora blaszka. A tak jak mówię do Jurka, że nie wiem, czy to mięso się do kolacji nam zrobi w ogóle. 3,5 szklanki mąki będzie. Do tego cukier. Ja dam taką garstkę, bo ja chcę, żeby one były słodkie. Mleko ciepłe.
Prawie że półtorej szklanki. Opakowanie suchych drożdży i teraz mogłabym zrobić z tego rozczyn sobie wcześniej, ale to są takie drożdże instant, więc rozczynu nie muszę robić.
Klejamy z dwóch stron.
No, profesjonalnie, Jerzy. Jajko. I to masło przesłodzone, było tutaj jakieś 80 gram. Ale fajnie mi się to ciasto zrobiło. W ogóle lubię tą miskę. W emaliowanych miskach lubię gnieść, bo one są takie tutaj gładkie i dużo lepiej mi odchodzi niż od ceramicznych. Zauważyłam to super. O, w ogóle się nic nie przykleja. Jeszcze chwilkę je wyrobię. Odstawię na jakąś godzinę. O zgrozo, z tym całym crockpotem to my się chyba dzisiaj tej kolacji nie doczekamy w ogóle. Ja myślę, że to się będzie robiło nawet i 10 godzin chyba na noc. Zobaczymy. Ja tutaj już mi ciasto na bułki wyrosło. Ja mam tutaj taką starą blachę jedną. Ta blaszka jest ze mną chyba gdzieś od początku, jak tutaj do Stanów przyleciałam. Myślę, że więcej na pewno niż 10 lat. I ona jest cała czarna w środku, taka wypalona. A ja ją tak bardzo lubię, że ja się nigdy nie pozbędę. Ja wiem, że to jest niezdrowe na takim czymś piec, ale mi się te blaszki bardzo kojarzą z moją babcią, która gdy piekła chleby różne czy krupniaki w piecu takim normalnym kaflowym, to ona też miała takie te blachy popalone. No ja też mam taką jedną, także trudno. No i ciasto tutaj cieplutkie, wyrośnięte. Będę formowała, ładnie się, uuu, jakie fajne jest, naprawdę jest super elastyczne. Będę formowała bułeczki i zrobię je troszkę większe i będą jeszcze sobie tutaj rosły kolejne 10-15 minut. Upieczemy bułki i chyba pojedziemy po ten telefon zobaczyć do innego sklepu. Damy ten crockpot, patrz, w ogóle tutaj się zbiera i jest widać, że coś się tutaj robi. Ale co tu się robi? <laughs> Fajnie pachnie. Pachnie czosnkiem i Coca-Colą, ale taki zapach się taki zrobił, takiego... Ja czuję tutaj kardamon i cynamon, mimo że tutaj nie ma tego kardamonu, to ja czuję kardamon.
I teraz przed pieczeniem polewam jeszcze bułki tutaj roztopionym masłem, o którym zapomniałam. Poszłam sobie i mówię do Jurka, to tak świerszczy, słyszysz? <laughs> No i dobra, i smaruję i piekarnik rozgrzewam na 180 stopni i tak będą się piekły tak z 20-25 minut, spokojnie wystarczy. One są tak miękkie i w smaku mi trochę chałkę przypominają. Jakby je posypać kruszonką, to byłoby jak chałka. Ja to tylko powiem tyle dzisiaj, że Jerzemu nie grozi niskie ciśnienie, mając mnie za żonę.
Nie, dzisiaj nie.
<laughs> Idziemy, zobaczymy za tymi telefonami. Ja dalej nie wiem, co ja chcę zrobić. I w ogóle mówię tutaj, Jurek już się znowu irytuje, ale no bo
No właśnie cały, cały, cały Boży dzień tak jest z tobą, że ty jesteś wiecznie niezdecydowana, więc trzeba za ciebie podejmować te decyzje.
chodzi o to, że wiecie co, ja
Bo ty nie wiesz, co ty chcesz i to jest najgorsze.
wiem. Bo chodzi o to, że ja mam S21, ten Samsung i ogólnie on jest bardzo dobry. Ja miałam go bez obudowy, spadł mi nieraz, raz mi się tutaj potłukł z tyłu, no to to jest okej, w ogóle ekran też jest okej, w ogóle wszystko jest okej. On jest, po prostu te telefony są naprawdę pancerne. Ja mam go od 2021 roku w ogóle i byłoby wszystko okej, gdyby nie to, że tutaj mi wypadł ten guzik, którym się blokuje wszystko i on sam wydzwania mi na ten numer alarmowy i dlatego ogólnie to jest problem. No i też mam zepsute wejście od ładowania, ale to też jest z mojej własnej głupoty, a nikogo innej. No bo ja to zepsułam. I znowu tak, zrobiłam ankietę na Instagramie i bardzo dużo osób. Zapytałam się o to, kto miał Samsunga i przyszedł na iPhone'a i czy żałowaliście. I bardzo, bardzo dużo osób, nawet w większości, może więcej niż 3/4, powiedziało, że są bardzo zadowoleni ze zmiany i że wolą iPhone'y jednak niż Samsungi. Tam raptem było tylko kilka osób, które powiedziały, że Samsungi są lepsze, więc taką mam teraz tutaj zagwozdkę. No i jedziemy i zobaczymy ten też nowy, 25 teraz gdzieś wyszła, no to porównam sobie, zobaczę, czy się zdecyduje, czy nie. No i właśnie, bo to jest takie, że nie wiem, ja to dół.
Teraz już nie jest kwestia tego, czy kupujemy nowy telefon, tylko który.
Który? Tak, ja wiem o tym.
No to dobrze, cieszę się, że się z tym pogodziłaś.
<laughs> Tylko że to jest taka decyzja, bo mi zależy najbardziej na jakości filmów, jak robię shortsy. I wydaje mi się, że te iPhony jednak robią lepsze filmy, a podobno Samsungi mają lepsze kamery. Więc to jest takie dziwne. Trochę. No dobra, zaraz okaże się. 3, 2, 1. Klamka zapadła, zdecydowałam się na iPhone'a. Jaki to jest? 16 Max Pro? Pro Max? Coś takiego.
Promo.
Mam po prostu beznadziejny dzień dzisiaj. W ogóle po prostu beznadziejny dzień. Żałuję swoich decyzji, naprawdę żałuję swoich decyzji. Nie wiem nawet, jak tutaj się pobiera aplikację. Ja po prostu nic nie umiem. Nie umiem nawet go teraz odblokować. Nie wiem, co mi do głowy w ogóle przyszło. Ja czytałam tyle rzeczy w ogóle i teraz porównując, nawet włączając tutaj aparat, to wcale nie jest jakieś takie super. Jest taki bardziej wygładzony obraz i w ogóle, ale tak na przykład w porównaniu do tego Samsunga to jednak nie. I wydaje mi się, że ten iPhone jest trudniejszy w obsłudze niż Samsung, przynajmniej dla mnie. W ogóle dzisiaj mi się nic chyba nie udaje w moim życiu. Mięso nadal się gotuje powoli. Laptop mi się zaczął psuć jeszcze, w ogóle nie wiem, czy nawet uda mi się zmontować ten film, żeby był na jutro, a jak mi się uda, to pewnie będę siedziała do 12 dzisiaj w nocy. Już się zapytałam Jurka, ile kosztuje w razie co oddanie tego <laughs> iPhone'a.
However, availability may vary by region and carrier.
Oh my gosh, czy ja popełniłam największy błąd mojego życia?
The iPhone 16 Pro Max is eSIM only, eliminating the need for a physical SIM card.
Dzień był fajny, ale wieczór sobie trochę ja popsułam też Jurkowi i w ogóle jutro się dopiero wszystko okaże. A tymczasem dziękujemy Wam za oglądanie.
Tak, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. W zamian za to macie tutaj ślicznego kotka.
Jutro będzie lepiej.
Pa!